Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i ten e, film jest trochę niezaplanowany, e, bo nie mam na niego czasu, w sensie takim, może, może inaczej. Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj e, na twarz biorę najnowszy podkład Eveline, ponieważ dostałam go w paczce od nich, tylko nie miałam czasu po prostu się nim zająć. E, ale dostaję od Was bardzo dużo pytań, jak jest z tym podkładem, jak jest z tym kolorem, bo on się wydaje bardzo ciemny, czy on będzie dobry i tak dalej. I tak jak powiedziałam na początku, nie bardzo mam czas zrobić taki typowy test, test podkładu. Zresztą nawet w podkładzie Lancome ostatnio mówiłam, że raczej w tym roku już nie dam rady. Ale stwierdziłam, że macie tak dużo pytań, że zrobimy sobie takie pierwsze wrażenie dzisiaj. Przy okazji zobaczymy kolor, bo powiem Wam, że ja też jestem lekko przerażona, <laughs> że on będzie dla mnie za ciemny. E, zrobimy sobie dzisiaj takie pierwsze wrażenie i jeżeli do czasu publikacji uda mi się go użyć jeszcze kilka razy, e, no to najwyżej dogram Wam po prostu jakieś takie, nie wiem, podsumowanie czy parę słów na koniec, jak z tym podkładem. Natomiast dzisiaj po prostu to jest typowe pierwsze wrażenie, bo ja jedyne co zrobiłam, to otworzyłam e, ten właśnie kolor, żeby sprawdzić swatch na ręku i wydawał się mega ciemny. E, mam wszystkie kolory tego podkładu, więc podejrzewam, że one po prostu trafią gdzieś na rozdania do Was w przyszłości. E, jeżeli dobijemy niedługo, no za jakiś czas do dwunastu tysięcy, no to będzie kolejne rozdanie, tak, na kolejny, na kolejny tysiąc, więc na pewno tam się też taki podkład trafi. Więc myślę, że myślę, że to tyle. E, przejdźmy po prostu już do, do nakładania, tylko muszę... O, dobra, jest spinka. Muszę podpiąć włosy, bo mam świeżo umyte i one wtedy strasznie jakby, wiecie, no tak się trochę plą-, plączą, generalnie plączą i, i nie chcą współpracować, więc może najpierw zrobimy inaczej. Zrobimy swatche, e, czyli tak, biorę sobie ten podkład, e, może go trochę więcej muszę wziąć, ok. I to jest podkład właśnie Eveline, ten selfie numer jeden. I mam tutaj te pozostałe dwa podkłady, które, które Eveline wydał. Chyba nie było innych, czy były inne po drodze? Nie wiem, w każdym razie mat, mam Matte My Day i mam ten Liquid, Liquid Control. Więc Matte My Day mam w kolorze zero jeden Ivory, ten mam w kolorze zero jeden Porcelain, więc różnica to jest tylko i wyłącznie różnica w nazwie. Ten jest z kolei z pompką, więc muszę, momencik, muszę się chwilę namachać, żeby go napompować, bo nie używam go zbyt często. Uff, no powiem Wam, że musiałam się strasznie długo napompować tego e, i w ogóle znaleźć sposób i pompować go w tą stronę, bo inaczej nie chciała pompka w ogóle zasysać tego podkładu. Więc dobra, mamy wszystkie swatche. Tutaj jest Eveline Liquid Control, ten w pipetce. Tutaj jest Matte My Day i na końcu jest ten Selfie Time. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Staram się zasłonić swoją twarz, żeby też autofokusa nie było. Ale mam nadzieję, że to dobrze <laughs> widać. I dla mnie ten kiedyś był za ciemny. Patrząc na te kolory, no to jestem <clears throat> lekko przerażona, szczególnie na ten, bo on się wydaje najciemniejszy z nich wszystkich, więc Słuchajcie, nie wiem, co to będzie. To może być naprawdę mm, dziwne, więc pytanie też w takim razie, na ile ja będę w stanie go popróbować w innych dniach, jeżeli on się okazuje tak bardzo ciemny, no bo wtedy, no wiecie, chodzenie z takim za ciemnym podkładem to jest troszeczkę słaba sprawa. No ale nic to. Wyciskam go w takim razie, już wytarłam te wszystkie słocze, wyciskam go w takim razie na dłoń. Zrobiła mi się taka kubka. <laughs> Tak on wygląda, nie wiem ile, czy za dużo, czy za mało tego podkładu wzięłam. Wycisnęłam go tyle. Zastanawiam się, czy go nałożyć pędzlem, czy może nałożyć go gąbeczką, ale może spróbuję. Okej. Najpierw w ten sposób. No, na pewno jest żółty. To już widać, że jest bardzo, bardzo żółty, ale okej, dobra. Będę szybko z nim pracować, bo nie wiem, czy on przypadkiem nie zastyga po prostu, więc rozprowadzę go. Mam nadzieję, że sprawnie na mojej twarzy i zaraz resztę doklepię, przyklepię i wyrównam gąbeczką. O. No, zdecydowanie jest za ciemny. To może nie być tak mocno widoczne w lampach, jak y, mam bardzo mocne światło, natomiast na bank w świetle dziennym to będzie widoczne, że on jest po prostu za żółty i za ciemny, więc ja go trochę przyciągnę tutaj na drugi podbródek oraz szyję, ale mm, mam wrażenie, że on troszeczkę mi zoksydował, tak jakby jak dokładam tutaj właśnie tą drugą <laughs> warstwę, Boże, jak to wygląda. Jak dokładam tą drugą warstwę, to mam nadzieję, mam wrażenie, nie nadzieję, mam wrażenie, że ona jest jakby jaśniejsza od tej, która już zdążyła trochę na twarzy posiedzieć. I to niby ma być też korektor, natomiast ja mam tutaj ich nowy korektor i on się nazywa Liquid Camouflage w kolorze zero jeden, więc może zrobimy tak, pod jednym okiem, ponieważ jeszcze trochę tego podkładu mam na dłoni, pod jednym okiem użyję go sobie jako korektora i zobaczymy, jak będzie. Muszę pamiętać, że pod tym okiem jest użyty ten podkład jako korektor, a pod drugim okiem użyjemy sobie właśnie tego. No i zobaczymy, bo też w sumie jestem, <clears throat> jestem ciekawa, jak to wygląda. No przynajmniej, wiecie, jak użyję tego podkładu jako korektora, to przynajmniej się nie będzie odcinał za bardzo od e, <laughs> reszty, e, reszty twarzy. Zaraz zobaczymy, jak w ogóle ten korektor. Ua! No dobra. Mam nadzieję, że będzie widać. Powinno być widać. Ten korektor tutaj macie z boku w porównaniu do podkładu. Bardzo, bardzo żółty. Taki żółty, żółty, bardzo żółty. Ok, biorę go troszeczkę na gąbeczkę.
No, widać różnicę. Znaczy, wiecie co, on w sumie w porównaniu z tym podkładem y, dobrze wygląda, bo, bo jakby no rozjaśnia, tak? Ma być to jasność, się chyba jakoś nazywa? Nie, jest light, myślałam, że... A nie, Illuminator to ten z Rimmela, to ten z Rimmela się tak nazywał właśnie. Notabene e, kupiłam ten podkład i korektor z Rimmela, ten mat coś tam, Stay Matte czy mat coś. Ten nowy, o którym mnie prosiłyście, ale to spokojnie, no to wszystko w swoim czasie, więc tak to wygląda. No tą stronę ewidentnie mam bardziej rozjaśnioną, bo korektor jest zdecydowanie jaśniejszy od podkładu. No nic, dobrze, że mam dzisiaj e, świeżo umyte włosy, rozpuszczę włosy, nałożę szalik, nie będzie się tak bardzo odcinać jakby tutaj. Nie chcę już jakby tego niżej przyciągać, tego podkładu, bo ja tak nisko podkładów no nie noszę i w ogóle nawet nie lubię za bardzo w tym miejscu mieć podkładu. No dobra, ponieważ dajemy mu największe szanse, jakie <laughs> mogę mu dać na start, no to puder, puder Too Faced Peach Perfect, bo to jest no dla mnie najlepszy puder matujący, więc jeżeli to ma być pierwsze wrażenie, no to taki, żeby, wiecie, żeby było, mm, no, żeby było dobre, tak? No, w skrócie, co tu dużo mówić. Widzicie, nie przybliżałam wam się, żebyście zobaczyły, jak ten podkład wygląda. Kurczę, zapomniałam. Dobra, jeszcze, <laughs> jeszcze gdzie niegdzie nie jest przypudrowane, więc możecie zobaczyć na czole, na policzkach, ale niestety no już się przypudrowałam. Zapomniałam, bo to, widzicie, nie mam w głowie, że to jest taki test, test i, i zapomniałam, żeby to zrobić. O, nawet tutaj trochę pudru zostało luzem. No dobra, więc przypudruję teraz resztę twarzy. Najpierw <clears throat> mniejszym pędzelkiem i pod oczami, a teraz większym pędzelkiem wpracowuję to, co mam resztkę tego pudru i na pozostałą część twarzy. I jak do tej pory mówiłam, że nie widzę, żeby ten puder Too Faced przyciemniał podkład, tak mam wrażenie, że z tym podkładem właśnie jest tak, że on go przyciemnił. Że tutaj, gdzie nałożyłam ten puder e, gąbeczką, to zrobiła mi się taka jeszcze ciemniejsza małpka. Więc e, hmm, ciekawa sytuacja, może to zależy właśnie od jakiegoś podkładu czy coś. No dobra, więc y, mamy bazę. W tej chwili, która jest godzina? Jest godzina w tej chwili dziewiąta trzydzieści. Tak więc y, wykończę teraz sobie na spokojnie makijaż. Nie będzie taki skomplikowany, bo dzisiaj w głównej, y, jakby głównie siedzę w domu, może tak, nie wychodzę gdzieś na dłużej. Więc y, wykończę makijaż i zaraz do Was wrócę. Makijaż skończony, miało być delikatnie, chciałam tak, wiecie, sobie dać troszeczkę błysku i, i zaznaczyć załamanie powieki i troszkę mi wyszło mocniej niż planowałam, ale i tak nie jest źle. Wszystko oczywiście, co użyłam, macie wypisane na dole, czyli jakie są cienie, pomadka i tym podobne rzeczy. No jednak ten podkład jest ewidentnie ciemny, po prostu jakbym miała większy dekolt, no to już by się zdecydowanie bardziej odznaczało. E, Nie wiem, czy przewidziałam, czy bo w sumie założyłam tą bluzkę nawet jeszcze nie zaczynając nagrywać, może jakoś podświadomie założyłam, że jednak lepszy będzie nieco wyższy dekolt, nie będzie się to tak bardzo odznaczać.
Więc myślę, że to tyle tak naprawdę, jeśli chodzi o początek dnia, jeśli chodzi o, o takie dzień dobry. E, wrócę do Was na koniec dnia, bo nie wiem, czy uda mi się zrobić check-in po pięciu godzinach, tak jak mówię, z czasem jest u mnie bardzo różnie. Więc zobaczymy po prostu, jak się ten podkład będzie spisywał do końca dnia i czy mi się uda w ogóle jakiś potem check-in zrobić, w sensie jakieś inne dni i dograć podsumowanie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc w takim razie na razie się z Wami żegnam. W sumie się nie żegnam, bo Wy i tak zobaczycie to po prostu za pstryknięciem palców. Ale tak, no, to widzimy się wieczorem. Mamy, powiedzmy, że koniec dnia jest osiemnasta osiem, więc takie jakieś około dziewięć godzin od nałożenia tego podkładu. Um, no i poza tym, że jest za ciemny, to nawet powiem Wam, że nieźle utrzymał się na twarzy. Przybliżę Wam się, żebyście mogły dokładnie zobaczyć. Oczywiście się świecę, bo żaden, praktycznie żaden podkład nie wytrzymuje całego dnia bez świecenia się. Ale nie rozwarstwił się, nie zważył, nie powycierał też nigdzie. Więc gdyby nie to, że <laughs> jest po prostu zdecydowanie za ciemny, to nie byłby to chyba wcale taki zły podkład. Ale tak jak mówię, postaram się jeszcze trochę um, go wypróbować, wypróbować go może na przykład z pudrem Golden Rose, żeby z drogeryjnym podkładem wypróbować, yy, drogeryjny podkład wypróbować z drogeryjnym pudrem, yy, bo, bo nie każdy ma puder yy, Too Faced. Więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że mi się uda po prostu chwilę go potestować i wrócić do Was z jakimś takim podsumowaniem, bo to jest takie pierwsze wrażenie. I w sumie wychodzi z tego trochę jednak taki test podkładu, chociaż nie zakładałam już, że, że jeszcze jakiś test podkładu w ogóle się pojawi, więc mm, tyle jeśli chodzi o pierwsze wrażenie. Jeśli chodzi o ten podkład, szkoda, że jest taki ciemny, ale Eveline niestety większość podkładów ma za ciemnych dla mnie, więc Eveline, jeśli nie daj Boże, chociaż nie no, w sumie może nawet powinnam trzymać kciuki, że jeżeli Eveline ogląda ten film, no to pomyślcie, słuchajcie, nad jaśniejszymi odcieniami podkładów, bo zarówno ten, jak i pamiętam, że Matte My Day też był całkiem w porządku, ale też ten najjaśniejszy kolor jest po prostu za ciemny, tak więc ja apeluję po prostu o jaśniejszy kolor. Ja wiem, że można używać e, tych e, rozjaśniaczy, mikserów i tak dalej, ale ja nie lubię na przykład z tego korzystać. Nie mam ochoty z tego korzystać, jeżeli mogę kupić inny podkład drogeryjny, jak chociażby Bell czy Revlon, które są jasne, bo nigdy mi się dokładnie tak nie zmiesza, potem zawsze, e, znaczy może inaczej, nigdy nie, nie uzyskam takiego koloru, jakim chciała, raz będzie za jasny, raz mimo wszystko będzie za ciemny, potem mam tego za dużo. Dla mnie to jest po prostu za dużo zachodu. Ja nie mam ochoty się bawić w rozjaśnianie podkładów, zdecydowanie po prostu bardziej wolę sięgnąć po inną markę, która ma jasny odcień, tak więc mój apel do marki Eveline o <laughs> jaśniejsze kolory, jednak sześć kolorów to trochę za mało i powinny być po prostu jaśniejsze. A no i widzicie, z tego wszystkiego jeszcze zapomniałabym o korektorze, bo w zasadzie tutaj miałam podkład, natomiast pod tym okiem miałam ten korektor. I jeżeli wy pamiętałyście, to mogłyście się przyjrzeć, a jeżeli nie, no to jeszcze raz się Wam przybliżam. I mam wrażenie, jakby tu z tym korektorem jednak trochę lepiej to wyglądało? Nie wiem.
Takie mam wrażenie, że tutaj jednak troszkę jest ciemniej. Może to jest tylko takie moje wrażenie. Więc korektor wydaje się fajny, naprawdę obiecujący. Kolor no pasuje do tego podkładu. Podejrzewam, że gdybym miała jaśniejszy podkład, to już z kolorem korektora mogłoby być też niezbyt różowo, więc też korektor mógłby być ciutkę jaśniejszy, bo o ile tutaj się nie odznacza, no to tak jak mówię, jeżeli wzięłabym na przykład chociażby Revlon Color Stay sto dziesięć czy Bell Nude Liquid Powder w kolorze jeden, no to obstawiam, że korektor już będzie się odznaczał, będzie bardziej żółty i prawdopodobnie ciemniejszy od tych podkładów. Okej, więc nagadałam się, tyle jeśli chodzi o pierwsze wrażenie. Mm, I tak, i koniec, bo nie mam nic więcej do powiedzenia, nie ma sensu jakby ciągnąć tutaj tego i, i przeciągać. E, trzymajcie kciuki, żeby się udało popróbować i żebym dosyć szybko do Was przyszła z tym e, całym e, filmem, żeby to nie trwało nie wiadomo jak dużo czasu, więc mam nadzieję, że się uda. No to tyle, w takim razie zapraszam Was na podsumowanie. Dobra, na koniec w zasadzie takie szybkie podsumowanie, jeśli chodzi o, o ten podkład, ponieważ niestety nie mam żadnych przebitek. Podkład użyłam tylko dwa razy jeszcze. Użyłam go z pudrem Golden Rose oraz z pudrem Laura Mercier. Z Laurą się sprawdził tak średnio, w sensie ja już od jakiegoś czasu nie używam pudru Laura Mercier, bo jednak Too Faced i na przykład Golden Rose czy puder Sephory sprawdzają się u mnie o wiele lepiej i, i Laura poszła w odstawkę, ale akurat nie miałam pudru Sephory jeszcze wtedy, więc e, no po prostu sprawdziłam go z Laurą i z Laurą tak, tak najgorzej. Natomiast Golden Rose w zasadzie sprawdził się podobnie jak z pudrem Too Faced, więc nie, rozwa- nie, nie rozwarstwił się, nie rozpadł, nie zważył. Natomiast też nie utrzymuje jakoś super matu w ciągu dnia, ale on też nie ma być jakby super matowy. Natomiast no, jeśli chodzi o ten kolor, to ja na pewno nie będę go używać, bo ten kolor jest po prostu za ciemny dla mnie. I tak jak wspominałam, ja nie mam ochoty używać rozjaśniaczy do podkładów, zdecydowanie po prostu bardziej wolę sięgnąć po podkład, który już jest od razu na dzień dobry w dobrym kolorze, a tych podkładów w drogeriach trochę jest. Natomiast jeśli Wy lubicie używać na przykład z rozjaśniaczami i Wam to kompletnie nie przeszkadza, to ten podkład może być całkiem fajny, bo tak jak widziałyście, utrzymuje się całkiem znośnie na twarzy i um, jeżeli nie macie skóry aż tak ekstremalnie przytłuszczającej się jak moja, no to może być tak, że, że ten podkład będzie się na Waszej twarzy utrzymywał ładnie, ale dobierzcie sobie kolor, pójdźcie do, pójdźcie do Rossmanna i sprawdźcie po prostu te kolory, no bo ten zero jeden, jak same widziałyście, jest po prostu dosyć ciemny. Ok, więc to tyle, jeśli chodzi o to podsumowanie. Jeżeli miałyście ten podkład, to dajcie znać, jak on się u Was sprawdza. Oczywiście napiszcie, jaki macie rodzaj skóry. Dla osób, które będą poszukiwały informacji o tym podkładzie, myślę, że to będzie bardzo przydatne. Szczególnie, że ten podkład, no tak jak większość podkładów Eveline, nie jest jakoś bardzo drogi. Można go upolować też na, czasami na promocjach w Rossmannie, tak więc jeżeli na przykład on Wam się sprawdza, to może być to ciekawa propozycja. I jeżeli na przykład kolor <laughs> będzie Wam odpowiadał, a na przykład nie będzie za ciemny, no bo ja po prostu nie będę go używać, bo jest za ciemny i tak jak mówię, nie chcę się bawić w rozjaśnianie.
Więc dziękuję Wam w takim razie, dziewczyny, serdecznie za oglądanie. Przed nami w zasadzie ostatni weekend już przed świętami, ale jeszcze w poniedziałek będzie jeden film i to będzie najprawdopodobniej pierwsze wrażenie z Foreo U F O. E, tak więc e, na to możecie czekać i zobaczymy też, jak się ułoży z filmami w czasie świąt. Tak więc trzymajcie się w takim razie ciepło, życzę Wam udanych, spokojnych, świątecznych, rodzinnych świąt. Chyba że się zobaczymy w poniedziałek, tak więc trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie, pa pa.